Witam Państwa bardzo serdecznie na pomeczowej konferencji prasowej po spotkaniu Zagłębia Sosnowiec z Sandecją Nowy Sącz. Witamy serdecznie trenera drużyny gości, pana Tomasza Kafarskiego. Panie trenerze, oddaję panu głos.
Dzień dobry. No, przyjechaliśmy z takim postanowieniem godnego pożegnania się. Mam nadzieję, że na krótko z rozgrywkami Fortuna Pierwsza Liga. Myślę, że to spotkanie, które odbywało się na pięknym, pięknym stadionie przy dopingu kibiców z obu stron, było niezłe. My mieliśmy lepszy, lepszą pewnie pierwszą połowę niż drugą. Ta bramka dla Zagłębia gdzieś wisiała w powietrzu, aż w końcu wpadła. No i uważam, że można było ten mecz wygrać, ale chyba ten wynik remisowy nie krzywdzi żadnych z drużyn. Tak jak powiedziałem, staraliśmy się pożegnać godnie i myślę, że taką Sandecję dzisiaj widzieliśmy. Dziękuję kibicom za, za wsparcie, za doping, za, za to, że byli dzisiaj z nami. No i jeśli mogę, to chciałbym złożyć osobiste, e, osobiste gratulacje trenerowi Skrobaczowi i Ruchowi z okazji awansu do Ekstraklasy. Rok temu bardzo mocno walczyliśmy o awans razem do drugiej, do pierwszej ligi. E, Mi się udało, trenerowi się udało, a dzisiaj trener będzie prowadził Ruch w Ekstraklasie, także ogromny szacunek dla trenera Skrobacza i Ruchu. Dziękuję i mam nadzieję, że do zobaczenia wkrótce.
Jest z nami trener Zagłębia Sosnowiec, pan Marcin Malinowski. Trenerze, bardzo proszę, pańska ocena wydarzeń na ArcelorMittal Park.
Dzień dobry. Pierwsza połowa. Nie umieliśmy znaleźć sposobu na dobrze zorganizowany zespół Sandecji. Ogólnie to był trudny mecz. Zresztą przed meczem na odprawie już, już praktycznie przed uczulałem chłopaków, że ten mecz właśnie może tak wyglądać. Sandecja spadła. To są ciężkie rzeczy, ale wydaje mi się, że już się z nimi oswoili i nie mieli nic do stracenia i zresztą to było widać na meczu. Tak jak powiedziałem, dobra organizacja, my nie do końca umieliśmy sobie z tym, z tym poradzić. Druga połowa już chyba troszkę, troszkę lepsza, troszkę te akcje się zazębiały. I znowu muszę podkreślić olbrzymi szacunek dla drużyny za to, że walczyła, że walczyła do samego końca. Co prawda nie udało się, nie udało się wygrać, ale myślę, że ten remis czy punkt też jest bardzo cenny pod wieloma względami. Oczywiście Życzę Sandecji, żeby jak najszybciej powróciła do, do pierwszej ligi. My teraz mamy dwa tygodnie urlopów. Spotykamy się dziewiętnastego i będziemy przygotowywać się do nowych rozgrywek. Dziękuję.
Ja też dziękuję. Tradycyjnie poproszę o pytania.
Dzień dobry, panie trenerze. Ja mam pytanie o to, co się stało wczoraj. Wczoraj był opublikowany komunikat, że w przyszłym sezonie Zagłębie będzie prowadził duet Krzysztof Górecko i, i Marcin Malinowski. I takie pytanie, czy to, nie wiem, to ta decyzja była z panem konsultowana, prezes to konsultował, czy po prostu podjął na, na własną odpowiedzialność, jak to wyglądało? Bo wiadomo, że pan nie może samodzielnie prowadzić ze względu na brak licencji UEFA Pro.
Tak, rozmawialiśmy na ten temat i stąd taka decyzja.
A jak będzie, czy duet to będzie, nie wiem, równoważni trenerowi, trenerzy, czy ktoś będzie miał ważniejszy głos? Czy jeszcze nie było decyzji, jakichś rozmów na ten temat?
To będzie duet trenerski i na tym poprzestańmy.
A może jeszcze spytam o tą rundę, bo po, y, pierwsza połowa rundy wiosennej Zagłębie zdobył w ośmiu meczach pięć punktów, w drugiej połowie w ośmiu meczach piętnaście punktów. To co takiego się wydarzyło, że ta pierwsza połowa była gorsza, a, a druga lepsza? Pan był i, i przez całą tą rundę, bo wcześniej w sztabie trenera Dudka, a potem już samodzielnie prowadził drużynę.
Ja myślę, że i, bo tu nie możemy też pominąć o, o osobie trenera Skowronka, bo to, bo to też jest y, człowiek, który w pewnym momencie odpowiadał za ten zespół. Oczywiście trener Dudek y, i na samym końcu ja. Każdy z nas myślę, że dołożył jakąś tam cegiełkę do, y, do tego wyniku, bo tak y, trzeba do tego podejść. Co się stało? Nie wiem, może wszystkiego po troszce, może i trochę szczęścia, y, może i trochę wiary. Szczerze powiedziawszy, to, to sam się nad tym zastanawiam, co, co rzeczywiście miało, miało wpływ, ale zdaję sobie sprawę, że to chyba, nie wiem, czy to w ogóle będzie realne, żeby wyciągnąć z tego jakiekolwiek wnioski. Wydaje mi się, że na dzień dzisiejszy, że tak jak mówię, każdy z nas dołożył tą cegiełkę. Do tego zobaczymy, zobaczymy jak to, jak to będzie dalej, dalej wyglądać.
A już tak patrząc pod kątem przyszłego sezonu, jakieś decyzje, kiedyś można się spodziewać jakichś decyzji kadrowych?
Jakiś tam pomysł już jest, ale musicie Państwo poczekać, bo, bo najpierw, żeby sami zainteresowani się dowiedzieli, ja teraz tutaj nie będę zdradzał żadnych, żadnych nazwisk. Klub rozmawia z różnymi zawodnikami, tak de facto nie ma jeszcze jakichś wiążących decyzji, także, także poczekajmy, na pewno będzie odpowiedni komunikat.
Dziękuję.
Tomasz Kuczyński, Dziennik Zachodni. Dla pana wszystko było pierwsze w, w, od momentu, kiedy pan przejął zespół. Dzisiaj była pierwsza czerwona kartka jako samodzielnego szkoleniowca. Co tam się wydarzyło?
No tak, troszkę kuriozalna. Powiem szczerze, że nie wiedziałem, podobno jest jakiś przepis taki, że, że nie wolno tej piłki dotykać. Ja tylko to zrobiłem. Nic innego. No stało się, co się stało. No, dla mnie, powiem szczerze, że też byłem tym zaskoczony. No ale jak są takie przepisy, no to niestety one muszą obowiązywać chyba wszystkich.
Czyli z tego duetu trenerskiego jeden już będzie na trybunach.
Najwidoczniej tak.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania?
Dostał pan jakieś zaproszenie jako honorowy gość na fetę do Chorzowa?
Nie, <laughs> nic mi o tym, nic mi o tym nie wiadomo. Ruch awansował, tak słyszałem. Gratulacje.